Makro może zostać przypisane do przycisku lub do kształtu. W tym pliku znajdują się dwa makra, które nagrałem przed chwilą. Pierwsze z nich o nazwie Polski format daty ustawia dla dat taki bardzo często u nas w kraju używany zapis, gdzie najpierw jest dzień, potem miesiąc, potem rok. A drugie makro o nazwie Wyczyść dane produktu czyści wszystkie dane z kolumny produkt. Zacznijmy od przypisania makra do kształtu. Narysuję dowolny kształt, klikam w kartę wstawianie, klikam w przycisk kształty i narysuję na przykład taką strzałkę. Po narysowaniu mogę dodać do tej strzałki dowolny tekst, klikając prawym przyciskiem myszki i wybierając polecenie edytuj tekst. Niech to będzie na przykład polska data. Teraz klikam na tym kształcie prawym przyciskiem myszki i wybieram polecenie przypisz makro. W okienku, które się pojawi, mam wyświetlone wszystkie dostępne makra. Wybieram to, które chciałbym do tego kształtu przypisać, czyli makro o nazwie polski format daty w tym przypadku i klikam w przycisk OK. Aby sprawdzić, jak ono działa, ustawiam kursor na którejkolwiek dacie, na przykład na tej pierwszej, i klikam w ten kształt, który teraz jest tak jakby przyciskiem. Zwróć uwagę, że po najechaniu na ten kształt kursor zmienia się w rączkę. Klikam. Jak widzisz, polski format daty został zaaplikowany. A przypiszmy jeszcze makro do klasycznego przycisku. Aby narysować taki klasyczny przycisk, najprościej skorzystać z karty Developer. Jeżeli nie widzisz tej karty, to kliknij na którejkolwiek karcie prawym przyciskiem myszki i wybierz polecenie Dostosuj wstążkę. W okienku, które się pojawi, w liście kart powinieneś zaznaczyć kartę Developer. I w tej karcie znajduje się przycisk Wstaw i pod tym przyciskiem znajdują się kontrolki formularza, a w nich pierwsza to jest właśnie zwykły, klasyczny przycisk. Wybieram tę opcję, rysuję ten przycisk. Po narysowaniu od razu automatycznie pojawia się okienko przypisywania makra i mogę wybrać, które makro zostanie przypisane do tego przycisku. Tym razem wybiorę makro o nazwie Wyczyść dane produktów. Klikam OK i to makro zostało przypisane do tego przycisku. Jeżeli on jest zaznaczony, to jestem w trybie edycji tego przycisku. Mogę kliknąć kursorem na przykład w opisie tego przycisku i wstawić dowolny własny tekst. Klikam teraz gdziekolwiek poza tym przyciskiem, a teraz kliknę na przycisku, aby przetestować, czy to makro działa. Jak widzisz, zadziałało, bo dane z kolumny C zostały usunięte. Sprawdźmy jeszcze raz. Wpisałem cokolwiek w tę kolumnę C. Klikam znowu wyczyść. Makro wygląda na to, że działa. Jeżeli chcesz zaznaczyć takie obiekty, do których są przypisane makra, to musisz na nich kliknąć wciśniętym klawiszem Ctrl. W przeciwnym razie takie makro zostanie uruchomione. Przytrzymam Ctrl i spójrz, mogę kliknąć na kształcie, kliknę gdziekolwiek, przytrzymuję jeszcze raz Ctrl i mogę kliknąć na tym przycisku bez uruchamiania tego makra.